Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Paweł Król, a to jest Geopolityczny Przegląd Tygodnia. Zanim jednak przejdziemy do programu, chciałbym Państwa zachęcić do wspierania finansowego naszej pracy poprzez serwis Patronite na www.patronite.pl nowy ład lub poprzez wpłaty na nasze konto. Szczegóły w opisie nagrania. A tymczasem zapraszam na film. Rozejrzmy między Izraelem a Hamasem został przedłużony o siódmy dzień. Źródła z obu stron ogłosiły to na kilka minut przed wygaśnięciem wygocjonowanego wcześniej zawieszenia broni. Izraelskie Siły Zbrojne oświadczyły w czwartek, że tymczasowa przerwa w walkach w strefie gazy będzie kontynuowana w świetle wysiłków mediatorów na rzecz kontynuowania procesu uwalniania zakładników i z zastrzeżeniem warunków porozumienia, zasytowała Al Jazeera. W oddzielnym oświadczeniu Palestyńska organizacja polityczno wojskowa Hamas poinformowała, że osiągnięto porozumienie w sprawie przedłużenia tymczasowego zawieszenia broni, które trwa od piątku. Rozum został przedłużony o co najmniej dobę. Katar, który pośredniczył między skonfliktowanymi stronami, oświadczył, że porozumienie jest przedłużane na takich samych warunkach, jak obowiązywały od środy, na mocy których Hamas uwalniał dziennie co najmniej 10 izraelskich więźniów w zamian za co najmniej 30 więźniów palestyńskich. Premier Izraela Benjamin Netanyahu odwiedził w niedzielę izraelskich żołnierzy w strefie Gazy. Oświadczył, że operacja będzie kontynuowana aż do zwycięstwa i nic nie powstrzyma Izraela. Była to prawdopodobnie pierwsza wizyta Netanyahu w strefie gazy od czasu rozpoczęcia izraelskiej inwazji lądowej prawie miesiąc temu, podkreśla New York Times. Odbyła się podczas trwającego od piątku tymczasowego rozejmu. Premier Izraela spotkał się z izraelskimi żołnierzami. Podejmujemy wszelkie działania, by odzyskać naszych zakładników i ostatecznie odzyskamy ich wszystkich, oświadczył. Mamy w tej wojnie trzy cele: eliminację Hamasu. Odzyskanie wszystkich naszych zakładników i zapewnienie, że strefa gazy nie stanie się znów zagrożeniem dla państwa Izrael, powiedział. Jak dodał, jesteśmy przekonani, że mamy siłę, wolę i determinację, aby osiągnąć wszystkie nasze cele związane z wojną. Zadeklarował, że operacja będzie kontynuowana aż do zwycięstwa i nic nie powstrzyma Izraela. W czwartek Izba Adwokacka w Stambule przedłożyła MTK m.in. zdjęcia i filmy z agencji Anatol. Na których, jak przekonują, udokumentowano zbrodnie wojenne Izraela w Strefie Gazy, podaje turecki dziennik Daily Sabah. Delegacja, w skład której wchodzą tureccy eksperci prawni, m.in. Kuneit Juxel, przewodniczący Komisji Sprawiedliwości tureckiego parlamentu oraz posłowie rządzącej Partii Sprawiedliwości i Rozwoju, złożyła oświadczenie w Hadze. Żadne sumienie nie może w tej sprawie milczeć, oświadczył Kuneit Yüksel podczas konferencji prasowej przed budynkiem MTK. Jak czytamy, turecka delegacja rozmawiała z biurem prokuratora, przedstawiając szczegółową analizę izraelskich ataków na strefę gazy. Z komunikatu podanego przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych dowiadujemy się, że z rąk Hamasu została uwolniona obywatelka Polski. Z zadowoleniem przyjmujemy informacje o zawieszeniu broni w strefie gazy, co pozwoliło na uwolnienie pierwszej grupy zakładników, w tym obywatelki RP i zwiększenie dostaw pomocy humanitarnej do Enklawy. Jest to rezultat nieprzerwanych międzynarodowych wysiłków dyplomatycznych, czytamy w komunikacie opublikowanym przez polskie MZ. Gratulujemy wszystkim partnerom zaangażowanym w osiągnięcie tego ważnego kroku. Mamy nadzieję, że zawieszenie broni zostanie utrzymane. Podkreślamy konieczność jak najszybszego uwolnienia wszystkich uprowadzonych osób. Jednocześnie Polska w dalszym ciągu stanowczo domaga się wyrażenia przez Izrael zgody na bezpieczne opuszczenie strefy gazy przez pozostałych obywateli RP. Jak przekazała agencja prasowa Reuters, minister spraw zagranicznych Rosji, Siergiej Ławrow, oskarżył w czwartek na spotkaniu Organizacji Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie, że Zachód przekreśla wszelkie szanse na odrodzenie tej organizacji, którego jego zdaniem jest na krawędzi upadku. Przemawiając skopie stolicy Macedonii Północnej, Ławrow powiedział: Nie ma obecnie żadnych szczególnych powodów do optymizmu. OBWE w zasadzie przekształca się w dodatek do NATO i Unii Europejskiej. Organizacja, nie oszukujmy się, jest na skraju przepaści. Powstaje proste pytanie, czy jest sens podejmować wysiłki na rzecz jej rewitalizacji. Ławrow oskarżył Zachód o prowadzenie wojny hybrydowej przeciwko Rosji i stwierdził, że Unia Europejska stała się agresywnym projektem politycznym. Były doradca prezydenta Ukrainy Oleksii Arestowicz twierdzi, że 4,5 miliona Ukraińców, połowa dorosłej męskiej populacji kraju, unika służby wojskowej, a w niektórych jednostach odsetek lawirantów sięga aż 70%. Kanały na Telegramie zbliżone do Załęskiego podają, że według niektórych danych, nie pamiętam gdzie co czytałem, 4,5 miliona ukraińskich mężczyzn unika powołania do służby wojskowej. To połowa populacji dorosłych mężczyzn w kraju, powiedział Aresztowicz. Dodał, że dotyczy to łącznie zarówno Ukraińców w kraju, jak i za granicą. Nie jest tajemnicą, wojskowi to wiedzą i piszą o tym na kanały na Telegramie. Że w oddziałach jest 30-40% lawirantów. To jakby norma, obecnie są oddziały, w których 50-70% unika służby, zaznaczył były doradca biura prezydenta Ukrainy. Zwrócił zarazem uwagę w tym kontekście na pojawiające się już oficjalne zapowiedzi dotyczące potencjalnych nowych planów mobilizacyjnych. Jak podaje Forbes powołując na informacje zamieszczone w sieciach społecznościowych, ukraińskie siły zbrojne straciły pierwszy czołg Leopard 1A5 podarowany przez Niemcy ledwie kilka tygodni po rozpoczęciu jego użycia bojowego został trafiony przez rosyjskie wojsko. Według wstępnych informacji niemiecki czołg został przydzielony do 44. Brygady Sił Zbrojnych Ukrainy. Po odkryciu, niezabezpieczony czołg stał się łatwym celem serii ataków artyleryjskich, które kierowane były w jego stronę z coraz większą precyzją, czytamy w artykule. W publikacji przyznano, że niemieckie leopardy 1A5 są najbardziej niechronionymi czołgami uczestniczącymi w konflikcie ukraińskim, a ich zniszczenie jest nieuniknione. Jednak nawet w takich warunkach pierwsza jednostka uległa zbyt szybkiemu zniszczeniu. W miniony piątek opublikowano obszerny wywiad, który dziennikarze Natalii Mosejczuk. Udzielił Dawid Arachamija, lider proprezydenckiej frakcji Sługa Narodu w parlamencie Ukrainy oraz szef ukraińskiej delegacji podczas negocjacji z Rosją w 2020 roku, zaraz po rosyjskiej inwazji. Podczas rozmowy dziennikarka zapytała go o sprawę 18-punktowego projektu porozumienia pokojowego, tak zwanego porozumienia o trwałej neutralności Ukrainy i gwarancjach bezpieczeństwa, który miał zostać parafowany przez przedstawicieli Ukrainy, w tym Arachamije, podczas rozmów w Stambule. W odpowiedzi Arachamija zaznaczył, że prezydent Rosji Władimir Putin nie upublicznił tego dokumentu. Mosejczuk zwróciła uwagę, że celem delegacji ukraińskiej było opóźnianie całego procesu i zapytała, co było celem delegacji rosyjskiej. Oni chcieli pokazać, że naprawdę, naprawdę niemal do końca mieli nadzieję, że zmuszą nas do podpisania takiego porozumienia, żebyśmy przyjęli neutralność. To była dla nich tak ważna sprawa, że byli gotowi zakończyć wojnę, gdybyśmy przyjęli status neutralny, jak kiedyś Finlandia, i zobowiązali się, że nie wstąpimy do NATO, powiedział ówczesny szef ukraińskiej delegacji. Jak poinformowano w raporcie wywiadowczym opublikowanym w poniedziałek przez brytyjskie Ministerstwo Obrony, ruchy rosyjskiego transportu powietrznego w listopadzie sugerują, że Rosja prawdopodobnie przeniosła strategiczne systemy obrony powietrznej S-400 z obwodu Królewieckiego. Jest to następstwem wzrostu strat w systemach obrony powietrznej S-400 na okupowanych przez Rosję terytoriach Ukrainy pod koniec października 2023 roku. Jak informuje w poniedziałek portal Deutsche Welle, dochodzenie Bilda w sprawie tajnego planu Niemiec i Stanów Zjednoczonych mającego na celu zakończenie wojny między Rosją a Ukrainą jest bezpodstawne. Od początku rosyjskiej wojny agresywnej Stany Zjednoczone i Niemcy zobowiązały się do położenia kresu rosyjskiej agresji i osiągnięcia sprawiedliwego pokoju na Ukrainie i nie może to być pokój narzucony, odpowiedział rząd federalny na zapytanie Deutsche Welle. Jak przekazała we wtorek agencja prasowa Reuters, Chiny wezwały Australię do powiadomienia jej o ruchach marynarki wojennej na spornych wodach Morza Południowochińskiego i Morza Wschodniochińskiego, przy czym wyższy rangą chiński urzędnik ostrzegł, że niewielki incydent pomiędzy siłami zbrojnymi może eskalować i zniszczyć więzi. Premier Australii Antoni Albanis powiedział w zeszłym tygodniu, że chiński okręt marynarki wojennej zachowywał się w niebezpieczny sposób podczas incydentu z okrętem australijskiej marynarki wojennej na wodach Japonii, w wyniku którego ranny został Nurek wojskowy. Przekazała agencja AP: Zminnowiernikowiec MV-22B Osprey Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych stacjonujący w Japonii rozbił się w środę podczas misji szkoleniowej u południowego wybrzeża kraju, zabijając co najmniej jednego z ośmiu członków załogi. Rzecznik japońskiej straży przybrzeżnej Kozuo Ogawa powiedział, że przyczyna katastrofy, ani stan siedmiu innych osób na pokładzie nie są znane. Uzbekistan jest zainteresowany zakupem od Francji 24 myśliwców de Sol Rafale. To efekt wizyty francuskiego prezydenta w Taszkencie 2 listopada 2023 roku. Uzbekistan kupował do tej pory głównie rosyjskie uzbrojenie, podkreśla Defense Block. Tymczasem podczas wizyty prezydenta Francji Emmanuela Macrona w Uzbekistanie władze kraju wyraziły duże zainteresowanie zakupem, od Francji 24 wieloletniowych myśliwców. Ewentualny zakup francuskich myśliwców będzie oznaczać niezwykły zwrot dyplomatyczny dla tego azjatyckiego kraju, wskazuje portal. Siły powietrzne Uzbekistanu używają obecnie 38 myśliwców MiG-29, 20 myśliwców Su-27 i 20 samolotów szturmowych Su-25. Kraj planuje jednak znaczną modernizację armii, zwłaszcza lotnictwa wojskowego. W ostatnich latach Uzbekistan rozpoczął pozyskiwanie zachodniego sprzętu przypomina portal chodzi o zakupienie przez kraje francuskich skimkłowców Airbus. W Kirgistanie pod debatę trafił projekt ustawy wprowadzający karę dla obywatelek kraju noszących islamskie nakrycia w miejscach publicznych. Informację taką podała w środę rosyjska agencja Interfax za służbą prasową kirgijskiego parlamentu. Zgodnie z projektem obywatele, którzy noszą okrycia zakrywające twarz lub zapuszczają brodę, uniemożliwiającą identyfikację twarzy, Zostaną ukarani grzywną w wysokości 2000 somów, wyrównawane coś 22 dolarów, lub skazani na prace społeczne do 30 godzin. W wieku 100 lat zmarł wybitny amerykański praktyk dyplomacji i teoretyk stosunków międzynarodowych. Jego działania przyczyniły się do przełomu w zimnej wojnie. O śmierci Henry'ego Kissingera poinformowała w środę jego firma konsultingowa. W czwartek informacje podały liczne środki masowego przekazu w wielu państwach świata. Były sekretarz stanu i laureat pokojowej Nagrody Nobla do ostatnich dni życia pozostawał aktywnym komentatorem stosunków międzynarodowych i rozmówcą przywódców świata. Jeszcze w lipcu bieżącego roku Kissinger gościł w Chinach, gdzie był uroczyście podejmowany przez przewodniczącego HRL Xi Jinpinga i Wang Ji, przewodniczącego Komisji Spraw Zagranicznych Komitetu Centralnego Komunistycznej Partii Chin, a obecnie ministra spraw zagranicznych HRL. Xi nazwał wówczas Kissingera „starym przyjacielem”. Władze Wenezueli organizują referendum w sprawie terytorium sąsiedniej Gujany, którego status jest przedmiotem sporu. Sporny obszar jest bogaty w ropę naftową. Obszar, którego będzie dotyczyć niedzielny referendum w Wenezueli, ma powierzchnię 159,5 tysiąca km2 i stanowi 2 trzecie terytorium państwowego Gujany, podała w środę agencja informacyjna Associated Press. Jednak Wenezuelczycy zawsze uważali obszar, zwany Esequibo, za swój własny, ponieważ region znajdował się niegdyś w granicach kolonialnego imperium Hiszpanii. Obecna granica wyznaczona została przez międzynarodowych arbitrów z Wielkiej Brytanii, USA i Rosji w 1899 roku, kiedy Gujana była z kolei kolonią brytyjską. Na spotkaniu w Genewie w 1966 roku rządy Gujany Brytyjskiej, Wielkiej Brytanii i Wenezueli podpisały porozumienie w sprawie rozwiązania sporu dotyczącego granicy między Wenezuelą a Gujaną Brytyjską. W porozumieniu ustanowiono ramy regulacyjne, których mają przestrzegać strony w celu rozwiązania problemu. Zgodnie z umową zapowiedziano utworzenie komisji mieszanej, której zadaniem ustanowiono poszukiwanie zadawalających rozwiązań w zakresie praktycznego rozstrzygnięcia sporu granicznego. Komisja jednak nie rozpoczęła działalności, gdyż Gujana, która uzyskała niepodległość 5 miesięcy po omówionym spotkaniu, uznała prawomocność decyzji z 1899 roku. To tyle na dzisiaj, dziękuję wszystkim za oglądanie. Zachęcam do wspierania naszej pracy, czy to poprzez zostawienie subskrypcji, czy to poprzez wsparcie finansowe. Do usłyszenia, czołem.